Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę wam, jak lotnąć, a raczej nie lotnąć, e, legendę z ołtarza. Dobra, pierwsza próba nieudana. No to po, teraz poczekam, aż to się zrespi i wtedy wznowię nagrywanie i wtedy wam pokażę, jak lotnąć legendę za trzecim sercem. Ciężkie do zrealizowania, ale mówię wam, to się po prostu uda. To do zaraz. Dobra, ołtarz już się pojawił, teraz pusto. Do trzech razy sztuka. To zaraz, właśnie zaraz zobaczycie, jak spada legenda z marloth za trzecim sercem. Teraz otwieramy legendę. Dobra, heroik. Może być, nie jest tak źle. Jedno hero na trzy serca. Niedługo może znowu uda mi się lotnąć jakieś serduszko z marloth. Na jak na chwilę obecną zapraszam was do łaźni. Dobra, wbijam na łaźnię, tu już jest Saj. Nie złapię. Dobra, jest jakiś kierowany. I twarz liczba. Kierowany czy nie twarz? Dobra, mam zły naszyjnik, ale jazda z nim. Jak padnę, to wbiję łowcą. Eee, już klątwa? O! Ale to... Uuu. Ma dwadzieścia sześć procent. Jest ładnie. dwadzieścia sześć, a dziewięćdziesiąt. Już mi walnął. On już jest po ostatnim, ja nie. Mm, podwójny? No dobra, wygram. Tak. I mamy Agdę. Bijemy go. Reszta blokowanie, kurczę. Ochrona żywiołów. Jak widzicie, mam odrzut. Miałem bić Nitwasza. Tam jeszcze walczy Saihan Kelys. Jak wygram z Nitwaszem, to w sumie będę miał kolejnego przeciwnika, bo o ile Saj wygra. E, no, już dostałem C B K. <sighs> Nie wiem, czy Nitwasz to jest wojownik, czy czasami nie jest tancerzem. Czy to nie jest jakiś błąd, bo unik już trzy na dziewięć ciosów, blok jeden, blok przebicia. No dobra, mnie to jakoś leczy, mam dziewięćset leczenia, dobra. Ale zanim ja... O! O, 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 o!
Odrzut. <laughs> Jazda. Ale on niszczy energię. Uniknąłem C B K. O kurde. O, zamro. <clears throat> Orzetka na krytyku i przebiciu. No dobra, chociaż to tysiąc... O, klątwa. Ma trzydzieści procent. Ja mam osiemdziesiąt dwa prawie, że. Ale no znowu orzetka. Tutaj Kelec pisze, że pada. Kurczę, no ja to muszę wygrać. Z nim wygram, to tutaj mam jeszcze jakiegoś Jolly Jumper. Jolly Jumper. Zaraz muszę nazbierać energię, żeby mieć ten podwójny, bo ten podwójny serio może mi dużo dać. On ma trzydzieści cztery procent przed podwójną O R-ką, a ja mam trzydzieści, e, siedemdziesiąt jeden przed pojedynczą O R-ką. Ajdź. Dobra. Nie no. A znowu zamro. Ten. Orzetka. Ale... Lag F pięć. Dobra. Ja to muszę... Ja to muszę trafić. Ominie czy nie ominie? Głupi trop, ja pierdolę. Jebany woj z... On jest kurwa gorzej niż tancerz. osiem uników na trzydzieści ciosów, trzy bloki przebicia, trzy normalne bloki i cztery orzetki. No gorzej niż tancerz. Dobra, z tancerzem miałbym łatwiej. Idę na, teraz na łowcę, widzimy się zaraz. Dobra, złapałem Quoidest. Wiem, że ma legendy. Dotyk i ostatni ratunek. Ech, krytycznej, fizycznej żadnej nie ma. Ale... O kurde. Klątw. Czyli ma jeszcze klątwę. Ma ostatni i nie u mnie. Dobra, mamy Agdę. <laughs> Akurat mi się błogo K B skończyło. Już mu dotyk siadł. Miejmy nadzieję, że wygram to. Ugram. <laughs> Eee, C K. Pomki. Hmm. Tak trochę się tak cykam, cykam, cykam się. Eee. Znowu dotyk. Klątwa.
Serio? Przegram kolejną walkę, czy... Wygraj to. Dobra, jest! Aha, dobra. No to mamy jeszcze jedną walkę. <laughs> Eee. <laughs> Bo tutaj Perp pisał, pisze, jak coś będę dobijał. A, nie czytałem czatu, no i Agda też pisze, że teraz ty mnie ominąłeś Erkę. No to w sumie Agda jesteśmy kwita, ty mnie ominąłeś na tropie, a ja cię ominąłem na tancu. No i w sumie to, że cię ominąłem, to... <laughs> Mm, dobra. Tutaj jeszcze raczej wygram. Raczej bezproblemowo. Co? O kurde. No, ładny cebek Perpo. Za dwanaście koła. Dobra, wygrałem. No to robimy cięcie i czekamy na następną walkę. <laughs> Dobra, kolejną walkę mam z Mykozisek. Kolejny raz. Ale dobra. Wogo klątwa jest. No musi powchodzić, musi. Podwójna klątwa. Już mnie zdablował. Tutaj dostałem cios, tutaj mi... Nie, tutaj cebek jedna ręka. Dobra, idziemy łeb w łeb. Klątwa, please. O. Wygram? Nie. No ku-, no to są jakieś jaja. Kolejna walka przywarcona. Tu mam przewagę, on ma trzynaście procent. Ja dostaję trzeci cios. On unika kolejnego ciosu. Tutaj znowu dostaję, on unika i padam. Do następnego.